Krakowian, portret własny. Dzień dobry, przy mikrofonie Marzena Florkowska. Proszę Państwa, dzisiaj będziemy rozmawiać o księdzu profesorze Józefie Tischnerze, ale właściwie bardziej chciałabym powiedzieć o rodzinnych sprawach, o tym, w jaki sposób ksiądz profesor Tischner odcisnął swoje piętno na najbliższych. A skoro tak, to gość Radia Kraków, pan profesor Łukasz Tischner, polonista i filozof.
Nieskończony. Jestem domorosłym filozofem.
W każdym razie badacz twórczości Czesława Miłosza i Witolda Gombrowicza.
Dzień dobry.
Bada pan profesor także związki pomiędzy religią a literaturą. Jest krytykiem jazzowym i jest bratankiem księdza profesora Józefa Tischnera i moim kolegą ze studiów, jak to pięknie brzmi, ale musimy to powiedzieć, dlatego że wtedy możemy sobie mówić po imieniu i to jest jak najbardziej naturalne.
Jak najbardziej.
Witam cię serdecznie.
Dziękuję, już się przeraziłem, że będziemy musieli tak formalnie się zwracać do siebie.
Pamiętam taki obrazek, mam taki obrazek w pamięci z pierwszego już roku studiów na polonistyce. Wtorek, godzina 18:15, Kolegium Witkowskiego, sala amfiteatralna, teraz nazwana salą księdza profesora Tischnera i tłum studentów. Jakie miałeś wtedy poczucie, że przychodzisz na wykłady stryja, czy przychodzisz na wykłady wybitnego, znanego już wtedy księdza filozofa?
Trudne pytanie i pewnie tu wiele różnych było emocji i, nie wiem, myśli. No też powiedzmy, że to był taki czas dojrzewania, prawda? Trochę nieopierzenia, szukania swojego miejsca, też potrzeby zaistnienia i tak dalej, więc tutaj na samym początku już zwróciłaś uwagę na właśnie tę możliwą komplikację no, tej bliskości, prawda? Tutaj z Józefem Tischnerem, no, bliskości też właśnie na uniwersytecie, no też bardzo często są przykłady, prawda? Kiedy dzieci no, źle znoszą, kiedy trafiają do szkoły, w której uczą ich rodzice, prawda?
Chociaż miałeś już takie doświadczenie, <laughs> tak, z 5 LO, gdzie uczyła twoja mama.
Też miałem wcześniej, tak, więc tak.
<laughs> Nie była to dla ciebie nowina, tak.
Więc to była kontynuacja trochę. Zresztą też powiedzmy o tych czasach, prawda, bo to była druga połowa lat 80., jeszcze ciągle komuna. No Józef Tischner, który no, chodził w takim nimbie właśnie filozofa, charyzmatycznego wykładowcy, no ale też takiego ojca duchowego ruchu Solidarność, czy nawet szerzej po prostu ruchu dysydenckiego. No więc powiedzmy jakaś bliskość z nim, prawda, wskazanie, że właśnie jestem tutaj kimś bliskim, no mogło mi dawać rozmaite przywileje, no ale z drugiej strony też w miarę jak starałem się jakoś tam studiować, to też no, rodziło też naturalne obciążenie, prawda, no bo Właśnie wiedziałem, że nie dorównam tutaj jego <laughs> zdolnościom, umiejętnościom. No więc były tutaj, powiedzmy, sprzeczne uczucia. No, też na pewno było trochę snobizmu, prawda, że tu jestem właśnie bratanek, że tu ja właśnie już wiem, co on będzie mówił i tak dalej.
Wszystkie dziewczyny na polonistyce, których jest dużo, wiedzieli, że to jest właśnie <laughs> Łukasz Tischner.
Może tak, może tak, ale z drugiej strony no też takie trochę zakłopotanie, no bo właśnie może czułem, że właśnie jestem trochę taką papugą powtarzającą jego myśl, no bo też spotykaliśmy się w domu przy różnych, prawda, świętach, no i znałem różne jego anegdoty, dowcipy, które niekoniecznie się pojawiały na wykładach, chociaż na wykładach, jak wiadomo, tych anegdot i dowcipów było bardzo dużo.
Tak.
No więc miałem tu pewne pole do popisu, ale z drugiej strony miałem poczucie, no, że może jestem takim przedłużeniem jego obecności. No po śmierci też tutaj się czasem śmieję, że no, czuję się trochę jak żywa relikwia, prawda? Właśnie, że tu przychodzę i powiem dowcip Józefa Tischnera i będzie pięknie.
Ale dla młodego człowieka to jest obciążenie, bo chce iść swoją drogą, prawda?
Natomiast tak. Myślę, że jest, natomiast to też no, bywa, myślę, że takie pozytywne obciążenie w tym sensie, że no, starałem się powyżej swoich możliwości wtedy, no, czytać książki, czy, prawda, sięgać do autorów, o których on wspominał na wykładach, żeby coś rozumieć, prawda, może i powtarzać to, co mówił, ale w każdym razie, żeby wiedzieć mniej więcej, z której to książki pochodzi i tak dalej, więc to był też, myślę, że dobry taki poligon mimo wszystko, chociaż on w prywatnych sytuacjach rodzinnych ucinał jakieś takie właśnie górnolotne rozmowy o filozofii, czy no też czuł jakąś sztuczność, prawda, że ja tu przychodzę i nie wiem, pytam, prawda, tam, nie wiem, o byt strony śmierci, prawda, Heideggera czy coś takiego, a tu trzeba, prawda, zjeść, nie wiem, kwaśnicę przy Wigilii, prawda, czy coś takiego.
Mama robi rosół, tak, a tu...
On też, trzeba powiedzieć, że miał bardzo zdrowy stosunek do młodych ludzi i też do nas tutaj, bratanków, bo ja mam starszego brata. Były też dzieci najmłodszego brata Józia, Wojtek i Marysia młodsi, więc on miał bardzo dobry stosunek z dziećmi, bo przełamywał jakieś takie właśnie trochę namaszczenie, jeżeli się pojawiało. Lubił się wygłupiać, bawić, od razu skracał jakiś dystans, ale równocześnie też nie pozwalał sobie wchodzić na głowę. To jakoś mu się rzeczywiście udawało to łączyć.
Mhm.
Więc tyle może na początek.
No właśnie, bo jak mówisz tutaj o tym stosunku do dzieci, no to są oczywiście te kultowe msze święte u świętego Marka dla dzieci. To nie będziemy o tym mówić, ale ten okres nastoletni mnie interesuje. Sam napisał, czy potem Wojtek Bonowicz wydał jego dzienniki, prawda? Niewielkie...
Dokładnie rzecz biorąc, to mój ojciec postanowił, że trzeba je wydać i spisał je, a potem Wojtek rzeczywiście opracował, ale tutaj impuls poszedł od mojego ojca.
Tak, tutaj... Tak, niewielkie pomieszanie klepek, tak?
Mhm. Tak.
Bardzo to są dzienniki z takiego okresu nastoletniego, powiem, budujące, nieugładzone, bardzo szczere.
Bardzo szczere.
Dla nas, jako dla rodziców nastoletnich dzieci też <laughs> pouczające i dające nadzieję.
Pouczające, tak.
Potem do nastolatków, którzy przechodzą przez okres buntu, którzy czasem zaprzeczają religii, Kościołowi. To nie jest już taka oczywista relacja ksiądz, nastolatek buntujący się, nie? Jak to było?
Na pewno. Ja może się tak do końca <laughs> nie buntowałem.
Nie buntowałem.
Byłem trochę stary, maleńki może ten bunt jakoś przyszedł później. Natomiast miewałem oczywiście jakieś takie momenty kryzysów, nie wiem, relacji z innymi, jakieś tam miłości, prawda, czy potem jakieś właśnie przemyślenia różne co do życia. On był tu bardzo dyskretny, też mogliśmy z bratem, bo obaj się czasem w takich sytuacjach do niego zwracaliśmy, mogliśmy liczyć na absolutną dyskrecję.
Nie poleciał do taty albo do mamy.
Wiedzieliśmy, nie, jestem pewien, że nigdy tych takich najbardziej, powiedzmy, intymnych rzeczy nie przekazywał dalej. I też nigdy nie był moralizatorski. To nie było tak, a rób tak i tak, a co robisz i tak dalej, tylko przede wszystkim, no trochę jak dobry psycholog, pytaniami naprowadzał na, powiedzmy, rozeznanie, w którym miejscu jesteś, prawda? Czy co robisz, czy jak ta sytuacja wygląda, no a potem decyduj sam, no kombinuj, to znaczy rozstrzygnij, prawda? Ale to była rzeczywiście zawsze, no, taka świetna rozmowa, która pozwalała jakby spojrzeć na siebie trochę z dystansu. On też nie oceniał, nie było nigdy jakiegoś takiego właśnie tutaj grożenia palcem albo tam właśnie stawiania do kąta. No i też, nie wiem, to może myślę, że miał jakby przyrodzony taki dar nawiązywania kontaktu, był ciekawy innych ludzi, o czym też właśnie ten dziennik świetnie pokazuje, jak zdobył taki autorytet wśród koleżeństwa tam w bursie w Nowym Targu i go jakby był takim jakby przewodniczącym sądu koleżeńskiego. Ale potem na przykład myślę, że mu też pomogła znajomość z Antonim Kępińskim i jakby mocne zainteresowanie no właśnie psychiatrią, nie tylko już filozofią, ale takim pograniczem, no nie wiem, antropologii filozoficznej, no i właśnie takiej wiedzy pogłębionej o pewne medyczne już jakieś tam, prawda, badania, jak funkcjonuje człowiek, jak dojrzewa. No i też, jak wiemy, no był takim piewcą wolności, no ale właśnie mądrej wolności, która polega na tym, że człowiek się rozwija i pozwala się rozwijać innym. Jak mówił, że wolność to jest sposób istnienia dobra, prawda? Więc w związku z tym, no właśnie te rozmowy, czy jakieś właśnie porady, no zawsze miały taki charakter, że człowiek, no po pierwsze się czuł jakoś trochę lżejszy, bo wypowiedział coś, co było trudnością, ale po drugie zawsze jakoś taką stawiał drogę przed tobą. I zawsze pamiętam, powiedzmy, finał takich rozmów jako coś jasnego, prawda, że przy różnych trudnościach, obciążeniu, zagrożeniu możesz być sobą, możesz próbować to zmienić, Było coś takiego rzeczywiście, to chyba nawet też Kępiński miał Józiowi powiedzieć, że ty masz taką terapeutyczną gębę <laughs> i gęba gębą, ale też słowo takie było.
Dużo, dużo w nim było śmiechu i nie chciałabym tego sprowadzić właśnie do takiego poziomu, do którego istnieje pokusa, że sprowadzimy, prawda? Filozofia po góralsku, śmiejemy się, a nie szukamy w tym głębi. Ale o to chciałam też zapytać, dużo się śmialiście wspólnie? W rodzinie Tischnerów ten śmiech jest taki uzdrawiający, łącznie z babcią.
Tak. Znaczy tu myślę, że właśnie on genetycznie to poczucie humoru odziedziczył po babci, po mamie Weronice, która była niezwykle dowcipna, błyskotliwa i też miała taki dowcip z cicha pęk, ale też kompletnie czasem zaskakujący. Nie wiem, to była chyba ostatnia Wigilia już w Łopusznie, nie w Starym Sączu. No była już schorowana i tak dalej. I siedzimy przy Wigilii, jakaś taka cisza i ona mówi, no wiecie co, ja chyba wyjdę za mąż, mówi. A my, a czemu? No bo was sierotami nie zostawię. No. <laughs> Miała też mniej przyzwoite odzywki, ale może tu o tym nie mówmy. Ale dużo się śmialiśmy. No, przy okazji świąt to też był taki, powiedzmy, moment już, prawda, kiedy się zjadło te dania wigilijne albo właśnie przy śniadaniu wielkanocnym następowało tak zwane zyganie, czyli jakieś takie dowcipne, lekko złośliwe, ale nie powiedzmy pogrążające utarczki takie, że wiadomo było, kto ma mniej więcej słaby punkt, no i taka wymiana właśnie ping-pongowa takich właśnie tutaj drobnych złośliwości i poprawiało.
Poprawiało trawienie, tak? Człowiek się musiał zmobilizować.
Natomiast obecność Józia chyba sprawiała, że nie przekraczaliśmy granic, to znaczy takiego jakiegoś upagarzania kogoś innego. On bardzo był rzeczywiście wrażliwy na to, żeby no, dowcip nie był degradujący jakoś, prawda, drugiej osoby, ale uwielbiał. Czasem to były dowcipy, no takie nawet głupie, no po prostu, nie wiem, udawanie niedźwiedzia gdzieś na bacówce, jakieś pomruki czy coś w tym rodzaju, więc to nie zawsze był, prawda, dowcip heideggerowski, czy jakiś taki właśnie, <laughs> który miał pokazać głębie myśli, ale też lubił po prostu taką zabawę, zgrywę, no taki trochę czaplinowski, powiedziałbym, dowcip sytuacyjny.
Wy mieszkaliście wtedy na Widoku.
Tak.
Przychodził do was.
Przychodził. No też to jest taka właśnie sympatyczna ironia losu, że na tym osiedlu Widok teraz szkoła, do której chodziłem, imienia Iwana Koniewa nosi imię Józefa Tischnera, więc to jest rzeczywiście bardzo piękne <laughs> zrządzenie losu.
Proszę, jakie to tak, <laughs> historia tak zatoczyła koło. Ale wtedy, jak przychodził do tego mieszkania blokowego przecież, był rozpoznawalny na osiedlu, był znany, czy jeszcze wtedy nie za bardzo?
Trochę był, może też dlatego, że w tamtym czasie też kilka razy go poproszono o jakieś takie wykłady, Tam też przy tej parafii miał też takie mieszkanie służbowe, tak, ksiądz Michał Heller, więc na przykład i ksiądz Michał Heller i Józiu mieli jakieś takie pogadanki o filozofii.
Jana Kantego, tak?
Pamiętajmy, że to no jeszcze jest koniec tych lat 80., więc w telewizji go za bardzo nie ma, prawda, czy w radio, no ale był rozpoznawalny, no ale to nie była ta popularność porównywalna potem z latami 90., prawda, kiedy, no nie wiem, filozofia po góralsku, kiedy rozmowy w telewizji, w radio i tak dalej.
Tak. Towarzyszyłeś mu, czy właściwie on tobie towarzyszył najpierw od twojego urodzenia, a ty mu towarzyszyłeś potem do ostatnich chwil niemal życia, no bo opiekowałeś się bardzo, bardzo księdzem Józefem Tischnerem. Czego on cię nauczył takiego, czego my nie wiemy, to znaczy czego nie ma oficjalnie, albo czego w ogóle nie da się nawet napisać, tak bardziej intuicyjnie może? Czy to w ogóle trudno powiedzieć?
Znaczy trudno powiedzieć, znaczy tak, na pewno mnie nauczył, czym jest doświadczenie umierania i śmierci, które wiąże się z jakąś taką szczególną bliskością, trochę pozasłowną, która czasem polega po prostu na tym, że się trzyma rękę osoby, która już nie do końca kontaktuje i ma bardzo mocne środki przeciwbólowe, żeby wytrzymać. Nauczył mnie też, myślę, no jakiegoś takiego zdrowego podejścia do życia, żeby sobie za wiele może po nim nie obiecywać, ale żeby no, budzić radość, nadzieję w innych i też no, budować jakąś taką więź z innymi, która pozwala jakoś przetrwać trudne momenty czy trudne chwile. No i też powiedziałbym mi, że nauczył mnie to może najlepiej chyba widać w tych rozmowach, które ostatnio sobie czytałem, Przekonać Pana Boga Jarosława Gowina i Doroty Zańko, bo to są rozmowy nagrywane po części właśnie na widoku, gdzie z powrotem już do nas trafił, bo wymagał opieki, a potem miał kłopoty z chodzeniem, to przenieśliśmy się już z rodzicami do jego mieszkania na Kanoniczej, ale też bywaliśmy często w Łopusznej. W każdym razie te rozmowy były nagrywane, kiedy Józiu już miał wyciętą jedną strunę głosową i szeptem właściwie mówił. Nawet gdzieś tam mam zapis tych rozmów i to rzeczywiście robi niezwykłe wrażenie, jak się słyszy no, ten głos właśnie szeptu, mówiący o fenomenie życia i o tym, że właściwie jeżeli myśleć o chrześcijaństwie czy o właśnie jakimś posłaniu Jezusa, to jest w gruncie rzeczy posłanie życia.
Tak.
To znaczy mówi, że Jezus się pojawia wtedy, kiedy jest mowa o życiu i przezwyciężeniu śmierci. I to też łączy z fenomenem pór roku, z fenomenem natury, która się odradza i tak dalej. Więc zmierzam do tego, że nauczył mnie też takiego patrzenia trochę poza jakimiś formułkami, kategoriami. To jest katolickie, to nie jest niekatolickie, to jest, nie wiem, filozoficzne, to jest psychologiczne i tak dalej. To znaczy Zachęcając do takiego spojrzenia całościowego na życie, na siebie, bez uproszczeń, ale też bez takiego łatwego szufladkowania, prawda?
Bez uproszczeń.
Ale ostatecznie w tym jego takim poglądzie na świat, który trochę był też podszyty rezygnacją. No nie wiem, ja bardzo lubię cytować to zdanie z filozofii po góralsku, które w jakimś sensie myślę, że streszcza <laughs> jego światopogląd, ten, który poznałem może właśnie u kresu jego życia, że nie wiem, świat stoi na opak, nie jest dobrze, ale co by miało być tak całkiem źle, to tyz nie powiem. Więc miał tego rodzaju, powiedzmy, taki dystans i trochę sceptycyzm do świata, ale równocześnie poczucie, że w ten świat no, można wlewać, wcielać dobro. Trochę też tutaj jest ta jego filozofia daru, że to dobro niekoniecznie od nas pochodzi, tylko my w nim jakoś uczestniczymy, ale to jest właśnie fenomen jakoś, no, jakby ściśle religijny dla niego, to znaczy uczestnictwo w dobru, a niekoniecznie jakaś formułka religijna, nie wiem, powiedzmy sterylne sprawowanie liturgii i tak dalej. Więc tu bym powiedział, że nauczył mnie, że religia to jest coś znacznie więcej niż jakiś formalizm postawy, czy też, nie wiem, właśnie ścisłe wygłoszenie jakiejś formułki.
Byłeś stosunkowo młody, kiedy ksiądz profesor odchodził, prawda? Więc dla stosunkowo młodego chłopaka to było trudne doświadczenie.
Trudna była, nie wiem, no taka sytuacja no trochę bezradności, natomiast z drugiej strony no on rzeczywiście był wyjątkowy, bo nie uskarżał się, starał się w miarę możliwości sobą jakoś nie absorbować, więc częściej nie mówił niż mówił o tym, że go coś naprawdę boli, czy że potrzebuje tam czegoś. Rzadkie były takie momenty, bo też nie zamierzam go tutaj idealizować, ale dużo rzadziej niż u innych ludzi, jak się domyślam, pojawiało się zniecierpliwienie, czy jakieś właśnie momenty, agresja to jest zbyt duże słowo, ale w każdym razie no, jakiegoś napięcia w relacjach, które by wynikało z jego stanu, prawda? Siła tego doświadczenia, ale też może jakaś mimo wszystko radość tego doświadczenia polega na tym, że coś możesz dać i że to jakoś jest skuteczne, prawda? Więc dopiero jakaś refleksja przyszła raczej po śmierci niż w czasie. Nie czułem właściwie w żadnym momencie jakiegoś poczucia, no nie wiem, udręczenia czy znużenia.
Ja wiem, że cała rodzina była w to zaangażowana. Tutaj twoja mama bardzo też.
Tak, tak. Tak. Tata, ojciec, Kaziu z Jasią, czyli młodszy brat z żoną.
Tata, no właśnie, tutaj ta taka solidarność rodzinna się objawiła.
Mhm.
O tobie powiedzmy, no bo najpierw ta polonistyka, potem ta filozofia, Gombrowicz, Miłosz, współczesna literatura, ale też ten element właśnie związku literatury i religii, czyli gdzieś to oddziaływanie, stawiam taką tezę, może zupełnie nieprawdziwą, jego oddziaływanie i taki trop myślenia jest widoczny.
Myślę, że tak. No, bardzo wiele mu zawdzięczam. Jego czytałem, ale też czytałem jego mistrzów. Na przykład jedna z moich największych fascynacji współczesnych to jest filozofia Charlesa Taylora, który był zaprzyjaźniony z Józefem Tischnerem i zresztą w tych tekstach z lat 90. pojawia się jako taki kontekst, ale też właściwie no, taka podziwiana osoba. Więc no, niewątpliwie tutaj odcisnął piętno i powiedział.
A ten Gombrowicz i Miłosz?
To znaczy tak, Gombrowiczem sam Józiu się zajmował bardzo ciekawie, więc gdzieś już w czasie studiów trafiłem na jego tekst o ślubie Gombrowicza, który mnie bardzo zainspirował, bo no Józiu tak podawał w wątpliwość taką jakby obojętną postawę ateistyczną Gombrowicza i wskazywał na jakiś dramat, który się tam gdzieś rozgrywa. No i trochę zainspirowany tym, no po latach napisałem właśnie taką książkę Gombrowicza Milczenie o Bogu, gdzie starałem się przeczytać jego teksty trochę z takim kluczem niepokoju metafizycznego, trochę religijnego. Nie zamierzam, ani nie zamierzałem chrzcić Gombrowicza, ale pokazuję, że to jest dla niego wielki jakiś taki dramat, pytanie o Boga, o sens rzeczywistości, o jakiś ład, ale też ostatecznie o jakieś wyzwolenie, czy też odkupienie, bo w gruncie rzeczy dla Gombrowicza chyba największym problemem jest nie tyle może po prostu brak celowości świata, co otchłań i nawet bym powiedział demon, który się gdzieś tam przewija przez jego książki. No a Miłosz też oczywiście, no jako ten, który chyba najmocniej w centrum swojej twórczości stawia to pytanie o Boga i o odpowiedzialność Boga za zbrodnie XX wieku, o Boga po Auschwitz. Więc to są takie pytania, no, które też w sporze o istnienie człowieka Józio bardzo mocno stawiał. Tu zresztą też miałem szczęście kiedyś uczestniczyć w takiej, jako słuchacz dyskusji w Znaku, która potem została spisana i opracowana. To się chyba nawet Dziedzictwo Diabła nazywa, podczas której no, Józiu razem z Czesławem Miłoszem w Krakowie byli odpytywani na temat właśnie ich rozumienia zła w historii, zła w świecie, więc tu na pewno były też mocne inspiracje. Chociaż tu może do Miłosza mnie jednak bardziej zbliżył Stanisław Balbus, którego byłem uczniem, i Aleksander Fiut.
Tak. Tak, tak. I zajęcia z nimi i potem też przecież ta cała kontynuacja.
Mhm.
Czy ksiądz profesor Józef Tischner lubił jazz? <laughs>
Nie lubił. <laughs> Nawet miał taką,
Zmierzam ku temu, że ty się zajmujesz jazzem.
miał nawet nieprzyzwoite takie właśnie żarcik na ten temat. Pamiętam, że W jego Volkswagenie Polo, to był pierwszy zagraniczny samochód, który miał, pojawił się taki radiomagnetofon, gdzie można było z kaset słuchać muzyki. No i rozmaici artyści, którzy się kręcili wokół Józefa Tischnera, przypuszczali, że on ma właśnie też dość wysublimowany gust muzyczny i mu podsyłali tam różne kasety. I pamiętam, że chyba kaseta była Chicka Corea, która mnie niesamowicie fascynowała, ale co ja włączyłem, to on wyłączał i wyrzucał i puszczał muzykę góralską, którą też bardzo lubię, no ale on był tutaj, powiedzmy, nieprzejednany. Albo muzyka góralska, albo żadna. Ale to samo miał, to znaczy ja bardzo lubię dobrą muzykę góralską.
Mówisz po góralsku?
Trochę mówię, ale no w Łopusznej raczej się powściągam. <laughs> Ale no bardzo lubię, no to jest taki język, który daje taką możliwość skrótu, no też jest taki dosadny, ale też dowcipny, prawda? Czy jak się słucha jakichś właśnie gazdów albo właśnie gdzieś tam na Podhalu ludzi gadających, to nie ma tam nudy czy jakichś takich dłużyzn, to ma być taki ping-pong właśnie bardzo subtelnie podawany i zwięźle. Więcej niedomówień niż przegadania.
Tak. Ten rok jest ogłoszony rokiem księdza Józefa Tischnera, prawda? Więc to jest też pretekst do tego, żeby o nim powiedzieć, chociaż oczywiście pretekstów nie potrzeba, bo wiadomo, że to ciągle postać bardzo znacząca. I cieszę się, że się po latach spotkaliśmy. Bardzo ci dziękuję za tę rozmowę.
Ja ci bardzo dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, profesor Łukasz Tischner, bratanek księdza profesora Józefa Tischnera, był gościem Radia Kraków. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Za uwagę dziękuję, Marzena Florkowska.